Zaciekawiła, rozdrażniła i wręcz powiedziałabym zmasakrowała. Tłuszcz, wieczny tłuszcz, wieczne węglowodany i to nie takie, że kurczę, za dużo owoców, czy tam za dużo słodkich napojów. Wszystko, wszystko przetworzone. Wszystko. Dzień dobry Państwu, witam się z Wami w nowym vlogu. Dzień zaczynamy od zepsutego samochodu. Stoję, normalnie sobie jechałam. Nagle zaczął szarpać. Zjechałam na bok i teraz nie odpali. Teraz nie odpalę. Stoję. Mam dzisiaj załatwienia, wyjechałam sobie normalnie. Stoję z boku na awaryjnych. Pierwsze co? Telefon do męża. Jestem zdenerwowana. Niech coś działa. Niech ktoś tu przyjedzie. Po mię. Za dużo go nachwaliłam. Po prostu ostatnio chciałam wam <laughs> powiedzieć. Za dużo nachwaliłam. Jarusia, bezawaryjna, nic się z nią nigdy nie dzieje. Może jest w trasie, nie? Może jest w trasie. Ogarnął temat. Ktoś przyjedzie. Tylko ja nie wiem, czy ja się teraz piszę, że jak ktoś przyjedzie i mi tutaj coś naprawi, to czy to będzie działać? Nowy, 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 nowy rok. Już w domu. Już w domu. 20 stopni w słońcu na balkoniku, także chyba wiosna. Wiosna się nam tutaj zaczęła w styczniu. A co z samochodem? No cóż, no zostałam odtransportowana do domu. Kij z moich załatwień, kij z mojego dzisiejszego harmonogramu dnia, w sensie z części na pewno harmonogramu dnia. No i tak, no i na razie chyba jestem bez samochodu. Jestem bez samochodu, trzeba tam kilka rzeczy naprawić. Panowie powiedzieli, że to raczej jakaś pompka paliwowa do wymiany. Jakieś przewody też do uszczelnienia, bo widać działanie kuny albo innego zwierzęcia, które tam drapie pod maską.
Mieliśmy już akcję kiedyś z tego typu drapieżnikami, z tego typu gryzoniami. Podgryzły też swego czasu jakieś kabelki mojej mamy w samochodzie dawno, znaczy no może nie tak dawno temu, ale jakiś czas temu i im się zapalił samochód po prostu. Więc to nie ma wcale śmiania. No i całe szczęście, że mnie uratowali. Taki stres. Boże, taki stres. No ale jestem w domu i no cóż, uratowana.
Trees aren't green, the ocean is gray, sky is a vague blue, come my way. My room is a mess, it could use a hand. My favorite TV shows are capturing. I know I must get it right, must get back in.
Ale dzisiaj jest przepiękna pogoda, świeci słońce, a ja przybywam do Was z taką małą pogadanką. Muszę, bo się uduszę po prostu. Od kilku dni, właściwie to już od 2 tygodni, oglądam taką laskę na TikToku. Kobietę na TikToku i ona zawaliła całkowicie mojego feeda. Chciałam wam o niej opowiedzieć, ja przesunę się tak bardziej może w tą stronę. Ja wam będę tutaj puszczała klipy z tego TikToka, bo mnie zaciekawiła, rozdrażniła i wręcz powiedziałabym zmasakrowała, jeśli chodzi o moje postrzeganie dawania jedzenia dzieciom. Dajcie mi znać, czy wam też się wyświetla. Na początku, jak mi się zaczęła wyświetlać, sobie myślę, okej, podaję tam jakiś lunch, podaję jakiś obiad dla dzieciaków. Myślę sobie, spracowana, samotna matka, bardzo wymęczona, tak wyglądała na tych TikTokach przynajmniej, bardzo wymęczona, sfrustrowana, być może właśnie z jakimiś problemami. Nie chciałam się już wgłębiać w to, w każdym razie do zrozumienia, ale w miarę jak algorytm TikToka zaczynał mi podsuwać więcej jej filmów, dowiedziałam się, że ta kobieta żyje w jakby trójkącie ze swoim mężem i mężem, ze swoim partnerem i z partnerką. Ma trójkę dzieci, roczniaka, czteroletnie, dwuletnie chyba, albo czteroletnie, czteroletnie i tam iluś tam letnie. W każdym razie trójkę dzieci ma. I ona pokazuje na tym TikToku, jak gotuje dla nich, jak przygotowuje posiłki dla nich. I o ile na początku byłam w stanie zrozumieć, że po prostu nie ma czasu na to, żeby przygotować ten posiłek, nie ma czasu, żeby pomyśleć nad tym, że wrzuciła na ten talerz cokolwiek, co bądź, to po czasie zauważyłam, że wszystkie ich posiłki wyglądają tak samo. I sorry, wielkie sorry, Ale w życiu nie podałabym mojemu dziecku, które aktualnie ma 16 lat, nie podałabym mojemu dziecku chipsów na śniadanie. Nie podałabym mojemu dziecku kotleta smażonego w wysokim tłuszczu na śniadanie. Absolutnie żadnej czekolady, absolutnie żadnych takich przetworzonych rzeczy nie podaję do jedzenia. Są to, można powiedzieć, takie snaki, przekąski, które jeżeli u nas przynajmniej tak jest, jeżeli ktoś ma ochotę, to sobie weźmie jedną, dwie rzeczy na dzień, przekąsi sobie i to jest wszystko. Jak mu tam spada cukier, <laughs> czy po prostu ma ochotę na coś słodkiego. A ona to wali na śniadanie, na lunch i nieraz na kolację, więc po prostu mnie rozwaliła na łopatki ta kobieta. Plus jeszcze nazwała swoje rodzicielstwo, swoje zajmowanie się dziećmi, swoje zasady tytułem Silky Mom. Nie wiem, co to znaczy. Tam w komentarzach była informacja, że jest to przeciwieństwo Crunchy Mom, czyli Crunchy Mom, czy tam migdałowej mamy, mamy, która podaje tylko zdrowe i tylko zbilansowane posiłki. Ona jest jej przeciwieństwem. Ale kurde, aż tak. Kurde, aż tak. I ona w tym filmie, wrzucę wam go tutaj, opowiada, że ona jest Silky Mom, więc jej dzieci mają dostęp 24 na dobę do słodyczy. Jej dzieci mają dostęp 24 na dobę ogólnie do jedzenia. Jakiego sobie nie zażyczą. Ten roczniak na przykład, to dwu- czy tam trzyletnie dziecko na przykład. Jej wszystkie dzieci mają tablety i gry. Dzieci mają w pokoju telewizor z Xboxem, co mnie po prostu rozwaliło na łopatki. Takie małe dzieci, nie? Takie małe dzieci, gdzie w dzisiejszych czasach wszyscy walczą o to, żeby tego czasu przed ekranem, przed telefonem, przed telewizorem było jak najmniej, albo był to jako taki wartościowy czas. Kobita po prostu mówi, że dzieci mają nielimitowany czas przed telewizorem, telewizor mają w pokoju, każdy z tych dzieciaków ma jakiegoś switcha, jakieś tablety, jeden dzieciak ma nawet dwa tablety, bo jakby się jeden rozładował i trzeba było podładować, no to ma od razu drugi na wymiankę. I no słuchajcie, daleka jestem od krytykowania i komentowania takich zachowań, ale kurde, tu nie dam rady, no po prostu nie dam rady.
Już zaczęłam oglądać z moim mężem te TikToki. Ja mówię, przesuń to. Przesuń tą babę, nie mogę na nią patrzeć. Samo to, samo jej zachowanie, samo to, jak ona rzuca tymi talerzami, same te jej okulary, które jej opadają. Ja nie wiem, właśnie od razu pomyślałam, że jest samotną matką i że ma jakieś problemy finansowe. <laughs> Jak ją zobaczyłam, okazuje się, że no niekoniecznie. Okazuje się, że niekoniecznie, że oni żyją tam w trójkę, troje dorosłych osób i troje dzieci. I strasznie mi to rozwaliło psychę, dlatego że no kurde, żal mi tych dzieci, no kurde, żal mi tych dzieci, co one jedzą. Też nieraz mi się pokazuje, jak ona gotuje, jak ona dodaje po prostu, jak ona dodaje te wszystkie składniki, jak ona kładzie mięso na zimną patelnię w głęboki tłuszcz, to wszystko się w tym głębokim tłuszczu kotuje, wala pół torebki jakiejś tam gotowej przyprawy, miesza to w tym zimnym tłuszczu, ciągle w nienagrzanej patelni. Ogromna, ogromna ilość, zazwyczaj jest to spaghetti. To, co ona tam robi, to zazwyczaj są to takie szybkie posiłki, posiłki z gotowców, podgrzanie zrobionych już bułeczek, podgrzanie jakichś, no nie wiem, jakichś takich nuggetsów. Coś ten deseń, po prostu wszystko jest zrobione z gotowców, a to jak ona dzieciakom kładła na talerze frytki, w sensie miała podpisane, że przygotowuje posiłek dla moich dzieci. I przyniosła torbę normalnie z jakiegoś fast foodu i wyciągała burgery, wyciągała frytki i kładła to wszystko, rozkładała to wszystko na talerzach. No chwała ci kobito, no chwała ci kobito za przygotowanie posiłku dla twoich dzieci w taki sposób. Daleka jestem od krytykowania, ale kurde, tym razem skrytykuję. Tym razem skrytykuję, dajcie mi znać, co sądzicie. Ja po prostu uważam, że no jakby u nas taka sytuacja miała miejsce, no opieka społeczna na pewno by się zainteresowała tą kobietą. Na pewno by się nią zainteresowała i tym, jak oni żyją, tym, jak ona karmi swoje dzieci. Przecież to jest tłuszcz, wieczny tłuszcz, wieczne węglowodany i to nie takie, że kurczę, za dużo owoców, czy tam za dużo słodkich napojów. Wszystko, wszystko przetworzone, wszystko wysoko przetworzone, wszystko gotowe. No po prostu nie, nie, dramat. I gdzieś tam ludzie też ją skrytykowali w tych komentarzach na TikToku.
I ona się zreflektowała, więc postanowiła zakupić owoce i zakupiła winogrona, zakupiła borówki i mrożone truskawki. Wyobraźcie sobie, że do tego całego, do tych całych chipsów, do tych całych ciasteczek z czekoladą, ona dodała 3 jagódki, 3 te borówki amerykańskie, żeby nie było, że nie ma owoców i warzyw, witamin. 3 te jagódki i 2 winogronka, przy czym te winogronka oczywiście musiała przeciąć na pół, musiała je po prostu podzielić na mniejsze części i dodała do tego 2 truskawki mrożone. No jak to dziecko ma sobie zjeść tą truskawkę mrożoną? No rany boskie. Także no, musiałam się tutaj wypowiedzieć, musiałam się tutaj wylać przed wami, wylać moją opinię, no dajcie mi znać, co wy sądzicie. Ja rozumiem, że nie każdy wygląda super każdego dnia, nie każdy przygotowuje obiad super każdego dnia. I u nas jest tak samo. Są dni, kiedy po prostu gdzieś tam dłużej mi schodzi na przygotowanie tego obiadu, ale są dni, kiedy ja po prostu mam zapieprz i robię na szybko, ale na szybko jest to właśnie albo jakaś potrawka chińska z gotowym sosem, ale właśnie z kurczakiem czy z ryżem, albo jest to spaghetti, no coś po prostu na szybko jestem w stanie po prostu wymieszać i zjeść. Są takie momenty, ale kurde bez przesady. Ale kurde bez przesady. Chipsy na śniadanie absolutnie nie. I te wszystkie płatki śniadaniowe, cukrowe, oblane jakimś tam lukrem, oblane jakimiś tam słodkimi rzeczami, kolorowe. Nie, nie mogę na to patrzeć. Nie mogę na to patrzeć. Dajcie mi znać, czy oglądacie tą kobietę, czy ją widziałyście, co sądzicie. I moim zdaniem to jest strasznie złe, strasznie toksyczne. I kurde, niech to ktoś zgłosi w tych Stanach, bo to jest dramat. I ogólnie przez ten trend tej kobiety coraz więcej wyświetla mi się takich filmików. Filmików Amerykanek, które przygotowują jedzenia dla swoich dzieci. I oczywiście, że nie zawsze tak jest i nie można powiedzieć tak, że w Ameryce to tak jedzą. No nie. Są mamy właśnie, które przygotowują te lunchboxy, gdzie po prostu ja jestem zmotywowana. Ja jestem aż zainspirowana tymi lunchboxami, tym jak im się chce, tym jak dobierają kolory, tym jak właśnie bilansują ten cały posiłek dla swoich dzieciaków. Ale są też po prostu kobiety, No zazwyczaj Amerykanki niestety, które no dają w dupę z tym gotowaniem i się zastanawiam. I się zastanawiam. I tak się zastanawiam i tak sobie myślę, kurde, wcale nie najgorzej, to wcale nie najgorzej. Nie masz się co biczować jedna z drugą, jeśli zrobicie raz w tygodniu jeżeli zrobicie raz w tygodniu posiłek, który nie jest prawdziwym polskim obiadem, ziemniaczki, mizeria i kotlecik. Jeżeli nie masz się co biczować, jeżeli nie spędzasz pół dnia na zrobieniu obiadu, bo ta kobieta codziennie tak robi. Po prostu tak wygląda, tak wygląda. I patrząc na ilość TikToków, patrząc na ilość tego wszystkiego, co ona nagrywa, to ona inaczej nie potrafi. Ona po prostu tylko tak. Tak gotuje. Czekam na wasze opinie. Piszcie w komentarzach. Ja po prostu muszę przestać ją oglądać, muszę przesuwać te TikToki, bo wykituję psychicznie.
Get back in the fight. This can't be a surprise. I think I let it slide. I'm sleepwalking through all of my problems. I know I can't make it through. Every night is the same. I keep running.
Halo, halo. Pokazywałam wam ponczusie, jakie przywiozła moja siostra. Moja siostra pracuje w cukierni, w jednej z topowych krakowskich cukierni i przywiozła pączki, bo już zaczynają pieczenie, już zaczynają testy, więc przywiozła pączki na degustację. I tam był jeden taki pistacjowy. Wyjątkowy, z kremem pistacjowym w środku. Ten pączek kosztuje 20 zł. 20 zł za sztukę! Musiałam go spróbować, musiałam zobaczyć, jak on smakuje. Nie smakuje tak jak ten krem, który zawsze wychwalam, który jedliśmy w Bośni po drodze. Mieliśmy takie wypasione śniadanie w Bośni i tam na tym śniadaniu właśnie był krem pistacjowy. Nie smakuje tak, ale również jest pyszny, jest mało słodki, bardziej tak zalatuje w stronę słonego, więc bardzo, bardzo fajny ten krem pistacjowy z różą, pączki z różą, to słuchajcie, ta róża to tutaj cytując Lexi, różaniec. Po prostu jakbyście jadły różaniec. Naprawdę mega, mega dużo róży i jest taki smak, jak ja pamiętam dawno, jak moja babcia robiła dżem, to był dżem chyba z róży, konfitura z róży. Po prostu ja chodziłam z babcią po te płatki róży, czy co ona tam ucierała w tej makutrze i to tak smakuje. I to właśnie tak smakuje, więc pączek z różą, pączek z tym kremem pistacjowym, z adwokatem, właśnie z takim ajerkoniakiem i budyniowo owoce leśne. Oczywiście nie jadłam wszystkich, ja się napaliłam tylko na ten... <laughs> Napaliłam się tylko na te pistacjowe, więc ten pistacjowy po prostu zjadłam połóweczkę.
I ugryzłam pączka z różą. Nie przepadam za bardzo za pączkiem z różą, ale kurde. Kurde, ten to jest naprawdę różany, muszę wam powiedzieć, więc ugryzłam tylko, żeby spróbować tego dżemoru, więc pierwsze degustacje już na tłusty czwartek są za nami. Także no, ten pistacjowy za 2 dychy, no chyba się jednak skuszę.
And fast, left and right, wondering where my head's gone now. I'm sleepwalking through all of my problems, I know. All of my problems, I know.